Dobry wieczór Państwu.
Ja jednak bym się upierał przy dzień dobry. Wtorek, dwudziestego ósmego maja. Kolejne wydanie Gazety Gryfińskiej w milionie, w milionie punktów sprzedaży na terenie Gryfina, gminy Gryfino i powiatu gryfińskiego.
Słońce za,
A w niej
Słońce za chmurami, jeszcze chciałem dodać tylko, a w niej y, tematem głównym bijącym w wasze oczy i nasze oczy z okładki są y, tak, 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 tak delikatne stworzenia jak truskawki.
jest kwestia truskawek.
Dlaczego już są drogie? Dlaczego będą drogie? Nie będziemy tego ukrywać. Piszemy na stronach czwartej i piątej z bliska. Przyjrzeliśmy się sprawie, rozmawialiśmy z lokalnymi plantatorami, sprzedawcami. Co jest powodem tej sytuacji, dowiecie się czytając Gazetę Gryfińską.
Za nami Dzień Matki, przed nami Dzień Dziecka. Proponujemy materiał na stronie, właśnie miałem sprawdzić, na który, na stronach dwunastej i trzynastej. Rozmowa z dwoma gryfińskimi mamami,
Wielodzietnymi mamami.
wiel... po... przedstawicielkami wielodzietnych rodzin, charakteryzujących się sporą ilością potomstwa.
Tak. Słuchajcie, nie ma lipy. Sześć dzieci w dzisiejszych czasach, bądź sześcioro, sześcioro dzieci, bądź siedmioro dzieci.
Sześcioro. Powiedz, że sześcioro, no.
To nie lada wyczyn i
Na stronie wcześniej, czyli jedenastce, rozmowa o pierwszej wegańskiej restauracji w Gryfinie. Mieści się przy ulicy Szczecińskiej.
przy ulicy Szczecińskiej, vis-a-vis starego sklepu sportowego, Wege Jadło, bo tak się nazywa, zaprasza już, jest czynne od, od, w zasadzie od zeszłego tygodnia. Frekwencja na razie bardzo dobra i imponująca, nawet na piętnaście minut przed oficjalną godziną otwarcia lokalu, kiedy przeprowadzałem wywiad z panią Patrycją Jamrus, która jest, że tak powiem, pomysłodawczynią w ogóle tego, tej, tej restauracji Wege Jadła. Zdarzyło się tak, że wywiad został przerwany pierwszą klientką, która w ogóle tam trafiła i już zamawiała nie tylko kawę jakąś czy, czy, czy wodę.
A pamiętasz, co zamawiała?
Wiesz co, nie pamiętam, co zamawiała, bo byłem pochłonięty rozmową z panią Patrycją, natomiast to wydaje mi się był bardzo dobry prognostyk na, do tego, że, że takie miejsce w Gryfinie powstało.
Nie pamiętasz.
Czy jest na to popyt, jak ocenia to sama pomysłodawczyni, dowiecie się czytając wywiad na stronie jedenastej.
Mało tego, na stronie dziesiątej wywiad z właścicielem e, gryfińskiej lodziarni, która nazywa się Rodzinna.
Lodziarni ro...
Wiem, że uczestniczyłeś wespół w tym wywiadzie z Adam Abramowicz.
Tak. Uczestniczyłem, tak. No, jest to na pewno Żeby politycznie, polityczną poprawność zachować, jedna z najbardziej popularnych i lubianych lodziarni w Gryfinie. dwudziestej ósmej i dwudziestej dziewiątej jest bardzo ciekawy materiał poświęcony sylwetce pana Józefa Kulawca, znanego z czego? Nie tylko z podnoszenia rąk w geście zwycięstw, zwycięstwa, ale nie, chodzi, chodzi o podnoszenie ciężarów, które swego czasu w Gryfinie miało się więcej niż dobrze.
Badminton. W ramach tematu tygodnia na stronie ósmej.
A o wyborach jeszcze musimy powiedzieć.
Ale za, na koniec to zostawiamy, no po co teraz? Na stronie ósmej i dziewiątej w ramach tematu tygodnia zajmujemy się kwestiami rewitalizacji, czy zmiany, które zaszły w Parku Miejskim na Górce Miłości i tak zwanej Opolance są korzystne, czy też nie. Sprawę wyśledziła i nią zajęła się dziennikarka nasza Anna Sznigir.
Dla pewnych kręgów zapewne są korzystne i to są kręgi zapewne powiązane z ulicą pierwszego Maja ku jej, że tak powiem, górnej części.
Tak.
A dla innych kręgów y, mogą być to rozwiązania
Bo park jest przy ulicy pierwszego Maja.
naznaczone czymś tak immanentnym z naturą człowieka jak, jak błędy i wypaczenia na przykład.
Zajmują się również sprawą gryfińskich fontan, które podobno są groźne.
Fontan, fontan.
Fontann, które podobno są groźne. Staramy się także rozwiązać temat skateparku, który w dalszym ciągu jest w stanie takim, jakim jest, a niektórzy nawet twierdzą, ci, którzy fachowo z niego korzystają, że jest w stanie coraz gorszym. Co poleciłbyś, Kubo, ze stron sportowych?
Ze stron sportowych poleciłbym wyniki wyborów Europarla- do Europarlamentu, zwłaszcza w takim ujęciu naszym mikro, gryfińskim, lokalnym, gminnym. Zaskakujący jest wynik osoby, która uchodzi tutaj za liderkę tego obozu liberalno-demokratycznego, kolokwialnie mówiąc. Dlaczego? O tym piszemy na stronie trzeciej.
Tak.
Myślę, że wnikliwe oko przeanaliz- po przeanalizowaniu tych liczb wyciągnie wnioski zbliżone do naszych.
To oko.
Nie mam tutaj na myśli tylko umiejętności takich zwykłych arytmetycznego dodawania i dzielenia, ale, ale jakby kojarzenia troszeczkę szerszych procesów.
Mm.
A polityka do takich procesów należy. W każdym razie gratulujemy osobom, które osiągnęły wynik zgodny z ich oczekiwaniami.
Zachęcamy do lektury. Jakoś wie, więcej może nie będziemy o polityce mówić, bo każdy swoje zdanie ma, prawda, a my staramy się, a, a, sta, a, a staramy się, a staramy się jednak y, zachowywać taką umiarkowanie w tych, w tych ocenach.
Najnowszego wydania. W ogóle byłem przeciwny, żeby mówić na razie. Zachęcamy do lektury.
Ale na wyborach byłeś.
Oczywiście.
No, ja też byłem. No i fajnie.
No i, no i, no i fajnie.
No. Ale dobra. Jedziemy już? Już był klaps? Klaps. Dobry wieczór Państwu.
Witam.
Przepraszam, co ja gadam? Jesus Christ. Bo tak ja za szybko to wszystko jest.
No właśnie.
No.
To jeszcze raz zadam pytanie.
Czekaj, ja sobie siorbnę.